Łuki płużne są ewolucją pozwalającą na zjazd z kontrolowaną prędkością w skos lub w linii spadku stoku. Jadąc w skos linii spadku stoku, zwiększamy obciążenie i zakrawędziowanie jednej narty, przez co wykonujemy zmianę kierunku. Kiedy już opanujemy łuki płużne, możemy przejść do ewolucji nazywającej się skrętem z pługu. Jest to ewolucja pozwalająca nam na wydłużenie promienia skrętu i zwiększenie prędkości. W tej ewolucji poruszamy się na nartach równoległych w skos stoku. Chcąc zmienić kierunek jazdy, rozsuwamy piętki nart i zwiększamy obciążenie i zakrawędziowanie górnej narty, co pozwoli nam wykonać skręt w pozycji płużnej. Następnie dostawiamy górną nartę do dolnej, do pozycji równoległej i poruszamy się w skos linii spadku stoku. Najbardziej uniwersalnym skrętem jest skręt równoległy NW. Charakteryzuje się on tym, że w fazie impulsacji wykonujemy odciążenie NW, czyli z niskiej pozycji prostujemy kolana, odciążamy narty, wychodzimy w górę. Ułatwia nam to sterowanie tych nart. Narty łatwiej skręcają. Jadąc w skos linii spadku stoku, poruszamy się w niskiej pozycji z kolanami ugiętymi, pochyleni do przodu. W momencie wywołania skrętu wychodzimy w górę, odciążamy narty, obciążając nartę górną. Po wykonaniu skrętu z powrotem obniżamy pozycję. Akcentujemy skręt przez wbicie kijka w śnieg. Skręt równoległy długi jest ewolucją wykonywaną przy dużych prędkościach, łukami wykonywanymi i skrętami wykonywanymi na krawędziach. Poruszamy się na stokach przygotowanych o różnym nachyleniu. Skręt ten wykonywany jest w lekko poszerzonej pozycji, co zapewnia nam większą stabilność. Pozycja może być obniżona. Wykonujemy skręt poprzez przekrawędziowanie narty oraz przeniesienie środka ciężkości, wychylenie biodra oraz kolan w stronę środka skrętu.